Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Na Boga, nie ma nic bardziej wkurzającego niż znajoma para, która jest na poważnie insta fit. Dynamiczni trzydziestolatkowie z dużego miasta, którzy z nudy i braku jakichkolwiek zainteresowań w życiu zaczęli śledzić jakiegoś coacha na Instagramie i dołączyli do jego kościoła deficytu kalorycznego. Każdy zna taką parkę. On cwaniaczkowaty goguś, imprezowicz, handlowiec z salonu Audi czy innego B M W. Ona korpobziągwa średniego szczebla po studiach z zarządzania na Akademii imienia Hajsu Twoich Starych. Na każde spotkanie, nieważne czy umówicie się w McDonald's czy w drogiej restauracji, przylecą w strojach sportowych, maksymalnie podkreślających ich ciała greckich półbogów. A i tak nie możesz z nimi nic normalnie zjeść, bo ciągle się odchudzają. A, przepraszam, oni się nie odchudzają, to jest cringe i przestań. Oni są w redukcji. Oczywiście wszystko do dnia, w którym mają cheat day. Wtedy wpieprzają jak zwierzęta, tyle, że nadrabiają za dwa tygodnie wstecz. I te rozmowy z nimi. Zabijcie mnie, kurwa. A pamiętasz, jak prawie zjadłam batonika, a ty mnie powstrzymałeś? Ale wtedy było, słuchajcie. Słuchaj, jestem na siłce, a tu nagle... Stary, musisz totalnie obczaić tego typa na Insta. A widzieliście ostatnie Fame M M A? A wy to tak normalnie jecie? I czujesz, jak z każdą chwilą ubywa ci szarych komórek. Oboje są oczywiście nadaktywni i absolutnie nieznośni w swoim byciu. Typ najczęściej nie potrafi inaczej spożytkować energii, jak ciągle ruszając się w każdym kierunku, jak dziecko z syndromem sierocym, albo co gorsza, wciąż i wciąż boksuje powietrze, rozmawiając z tobą. Ona z kolei ma totalnie rozjebaną uwagę i nawet za bardzo nie słucha, co do niej mówisz, bo ciągle musi siedzieć na smartfonie, przeglądając social media. W końcu ktoś musi zarządzać ich oboma Instagramami i TikTokami, na które wrzucają filmiki i zdjęcia, a jakże głównie z siłowni. A najgorzej jest, kiedy czymś się podekscytują, a dzieje się to ekstremalnie łatwo. Dla niego każda okazja jest dobra, żeby ściągnąć koszulkę i paradować publicznie z gołą klatą. A ona musi oczywiście uwiecznić każdą chwilę na relacji, inaczej się nie liczy. I oczywiście, że są psiarzami, jakby kurwa inaczej. Żeby jeszcze bardziej podkreślić potęgę swoich ciał, mają małego, szczekliwego wypierdka, jeżeli ona wybierała, albo większego, agresywnego bulteriera czy innego amstaffa, jeżeli wybierał on. I przychodzi ten piękny dzień, kiedy siedzisz sobie rozwalony na kanapie przed telewizorem z pyszną pizzą hawajską w jednym ręku i puszką zimniutkiego harnasia Energy w drugim. Dzwoni telefon. To on, twój fit kumpel. Słuchaj, stary, głupia sprawa. Masz może pożyczyć trzydzieści, no może siedemdziesiąt tysięcy złotych? Bo wiesz, nasz coach nam doradził taką pewną inwestycję i my w to weszliśmy, a teraz śmieszna sprawa, nie odbiera telefonu i rozłączasz się bez słowa. Wyciszasz telefon.
Rozkoszujesz się chwilą, pizzą i zimnym piwkiem. Rozkoszujesz się świadomością, że jednak opłaciło się być leniwym grubasem przez te wszystkie lata. Czytał Paściarz. Najlepsza zemsta ever.